Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na moim kanale Narywamy. Jestem w żółtej bluzce, takiej typowo tematycznej, bo żółta to była, czy to była kurtka, czy bluza, jeden pies, strój oczywiście troszeczkę odpowiadający, nawiązujący do Kyle'a Crane'a, czyli Kyle'a.
Bo masz żółte papiery.
Narywamy ten materiał taki na totalnej chillu i utopii, żeby szybko dzisiaj opublikować jakikolwiek materiał, gdzie jest premiera. Jest godzina 18:15, jestem 15 minut spóźniony. Odpalamy gierkę, bo mi ją w końcu pobrali i zobaczymy, jakie są pierwsze wrażenia, żeby tą gierkę odpalić. Oczywiście na kanale wstrzymujemy Dying Lighta 1, bierzemy się za The Beasta, przechodzimy go na 100%, dopiero potem na spokojnie wrócimy sobie do Dying Lighta 1 i potem dwójki. Oczywiście nie zapominając o wszystkich dodatkach. Pierwotnie gierka miała być dodatkiem, aczkolwiek urosło do takiego rozmiaru, że postanowili zrobić niezależny tytuł i jest to trzecia część, taka kinda trzecia część, bo jest Dying Light 1, Dying Light 2, no i Dying Light The Beast. The Beast, który jest po części powiedzmy trójką, ale nie nazwałbym trójką. I zobaczymy, właśnie, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Dobra, Intel, oho, mam Intela u siebie, więc to jest dobry znak. Speed 3, Simply Dragon, jest za mną na głosowym banan. Ostrzeżenie, przeczytaję bardzo małego odsetka osób, ustawienie na działania, a to, aha, to jest o tych.
Jestem ja.
Zanim, o, dobra, dostosuj ustawienia gamy. Delikatnie dla, o, strzałkami. Delikatnie rozjaśnimy logo, żeby dla was było widać. Wciśnij, żeby przejść dalej. Czy będzie kompilowanie shaderów? Bezpieczny, a, bezpieczny, to troszeczkę go zmniejszę. Okej. Umowa licencyjna, bla bla bla, dobra, to możemy skipnąć. Dostępność, ograniczenie możliwości wystąpienia choroby lokomocyjnej. Kiedyś miałem chorobę lokomocyjną, ale teraz już raczej nie. Napisy, tryb dla osób z daltonizmem, czyli tego, czyli kolory, QT, tryb przytrzymania. Minigra Q2E, Quick Time Event, ej, tu mówiłem na końcu Dying Lighta 1 narywki, że pojawił się po raz pierwszy Quick Time Event. Tutaj chyba tego będzie więcej. Szybkie naciskanie przycisku. Oczywiście, że zostawiamy oryginalnie, kurde. Urządzenie wyjściowe audio mono. Opcja mocno przekształca dźwięk wielokanałowy w jednokanałowy. O nie, to nie, dobra, potwierdź. O, muszę przytrzymać, okej. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pakiet skórek przy sprzedaży, dobra. Poprzednio Dying Light. Jest skrót Dying Lighta 1, ej.
Nazywam się Kyle Crane i przetrwałem apokalipsę. Gdy wszystko się zaczęło, byłem zwykłym najemnikiem. Pracowałem dla tych, którzy płacili więcej. A najgłębsze kieszenie miało GRE. To oni wysłali mnie do Haran, gdzie miałem odzyskać tajne dane od zbiegłego agenta.
Gdy tam wylądowałem, zaatakowali mnie zarażeni, ale na pomoc przyszła mi grupa ocaleńców. Wśród nich była Jade. Gdyby nie ona i inni mieszkańcy wieży, dołączyłbym do gryzoni chodzących bez celu po ulicach. Poznałem też Spike'a. Był dla mnie jak brat. W Harran okazało się, że jest gorzej niż przedstawiały to media. GRE rzuciło mnie w sam środek koszmaru. Wirus zdziesiątkował Harran, zamieniając mieszkańców w potwory. Potworem zupełnie innego rodzaju był jednak Rais, pieprzony watażka, który rządził całym miastem.
Rais, tak.
To on skradł tajne akta GRE, a samo GRE na pewno nie było organizacją humanitarną, za jaką się podawali. Nie szukali lekarstwa, tylko broni. Powstrzymałem ich, ale za jaką cenę? Po drodze straciłem wszystkich, na których mi zależało. A potem w końcu uciekłem z Harran i ukryłem się na wsi. Tam moje drogi przecięły się z tajemniczym kultem.
To jest The Following ogólnie.
Na czele kultu Dzieci Słońca stała tajemnicza przywódczyni Matka. Ona coś mi zrobiła, zmieniła mnie. Próbowałem trzymać się resztek człowieczeństwa. Przez lata uciekałem przed GRE.
O, i tu jest co się stało z Kylem.
Ale w końcu mnie złapali i zamknęli w klatce, jak zwierzę.
Tak, złapali go w końcu.
A potem zaczął się prawdziwy koszmar.
Ja pierdykam. Dobra, powiem wam tak. Dostałem aż ciarek, jak to oglądałem. Z pewnością będzie więcej brutalizmu. Dużo lepsza grafika. Dużo lepsze mechaniki. I razem z wami w tej serii postaram się to wszystko przejrzeć razem. Jak to wygląda, jak to działa i przejść tą grę na 100%. Oczywiście w międzyczasie dołączy się do mnie Maciek. Jest szansa, że niektóre odcinki będą narywane koopem. Przynajmniej start będzie narywany solo. Więc wyczekujcie pełnej imersji serii. Nie biegania losowego jak w Dying Lightie jedynce, tylko faktycznie tutaj lecimy do celu, robimy według fabuły, łapiemy zadania poboczne przy okazji, robimy je od razu i to jest nasz cel. Jest 30 osiągnięć w tej grze. Gra wyszła oczywiście na PC-ty i tylko, o właśnie, w ogóle muszę opcje. Bezpieczna strefa mi trochę nie podoba się, bo ja tu widzę, albo to jest kwestia rozdzielczości. Bo ja tu widzę normalnie czarne paski dookoła, nie? A nie, to jest, aha, to tak polega, to dobra. Pełny ekran, 16:9, gamma, a to jest co? Dynamiczne skalowanie, DRS, dostosuje rozdzielczość renderowania scen na podstawie obciążenia karty graficznej. Dobra, może być. Ograniczenie FPS nie. Tryb upscale, what? A. DLSS. Zbalansowana. Dobra. Ewentualnie na jakość weźmiemy. Słyszę, że grafika się rozkręca, dobra. To znaczy, że jest gra obciążająca. Szerokość pola widzenia. Fowa chyba zwiększy do 70, ok. I czy coś jest...
Tak, zapis zmiany. Czy jeszcze coś chcę tutaj zmieniać? HUD. Nie, dostępność, to już patrzyłem. Dźwięk. Dźwięk po pierwsze, muzykę. Ściszmy może do połowy. Jest muzyka, ale bez przesady. Głośność efektów 70 i dialogi na maksa. Urządzenie wyjściowe audio, słuchawki. Język mowy, aktualnie wybrany język, czyli polski. Nagrania, znaczy grafikę to już patrzyłem. Sterowanie. Czekaj, jak ja mam Aha, ja mam jakąś wysoką. A mogę więcej? Czekaj, jakoś. O, ja tu mogę wyższą rozdzielczość odpalić, nie wiadomo czemu. Gdzie to są zaawansowane ustawienia graficzne? A, tu jest. Łe? Tylko wysoka jest. Ale słabo, dobra, ciul. Przestawiłem, jest tryb współpracy, nie można kontynuować, bo jeszcze nie odblokowałem. Dobra, czyli to jest zablokowane. Okej, więc ten materiał powiedzmy, na tym powiedzmy skończmy. To jest krótki bardzo materiał, w którym przedstawiłem wam, co się dzieje i po prostu to jest moje pierwsze look, pierwsze wrażenia i po samym filmiku nawiązującym do fabuły, a także... A może kliknijmy na wam, ej, to my tu mamy przetrwanie, brutalny, o kurwa, fabularny. Nie wiem, czy ja wezmę na... Czekaj, brutalny, to jest przeciwnicy od samego początku stanowią poważne zagrożenie, zadają więcej obrażeń, o wiele skutecznie reagują. Walka jest bardziej wymagająca, wytrzymałość wolniej się regeneruje, działa, zużywa więcej. A, działania, aha, że więcej energii zużywają. Po śmierci tracisz dużo, dużo punktów, ale zdobywasz więcej PD każdego źródła i masz większe szanse na pozyskanie łupów. Zarządzanie osobami jest trudne. Dobra, przetrwanie. Wrogowie stanowią umiarkowane zagrożenie, czy to jest... Aha, czy mamy tylko trzy tryby. Fabularny, czyli jest... Gra jest łatwa, łatwo się wszystko zdobywa, łatwo się expi, ale się XP jest taki bardziej zbalansowany, ale skupiamy się tylko na fabule. Weźmy sobie tak, przetrwanie. Przetrwanie to są wrogowie, są trudniejsi, to jest taki troszeczkę hard mode powiedzmy, czy medium mode troszeczkę powiedzmy. I troszkę więcej wyzwania, ale powiedzmy gramy, bo gramy. No i mamy brutalny, który prawdopodobnie będę chciał przejść z wami tą grę właśnie na tym trybie i coś czuję, że będę dużo wyklinał tą grę, ale powiedzmy, że weźmiemy, dobra. Kliknę grę i zobaczę coś stanie. Nawigacja samochodowa włącz. Tryb online, publiczny, konfiguracja HUD-a, standardowa, imersyjna. Weźmy standardową, dobra. I co? I klikam graj. I co się stanie? Dobra. Ja tu muszę zobaczyć, co się dzieje i w ogóle. Już widzę, że mam synchronizację pionową. Chętnie ją wyłączę, bo mam tylko limit FPS-u, nie wiadomo czemu. Poskipuję trochę tych cutscenek, żeby wam nie spoilerować, bo to jest taki... Chcę zobaczyć, jak ta gra działa.
Nazywam się
Tak, dobra, skipuję to wszystko. Nieznana osoba. No, to są te eksperymenty, to ja to wiem. To mniej więcej kumam, dobra. To... Ło. Ło, gdzie ja jestem? Ja się czołgam? What the fuck?
Ej, zajebiste. Radio? Jest radio. Te radio, które my mieliśmy w gierce, dobra. Dobra, o, i mamy latarkę przy okazji. A, latarka UV. To coś, co znamy z jedynki. No i teraz o, i pobudka panie Crane za zadanie.
Drzwi za tobą są zablokowane, ale znalazłam inną drogę.
Inną drogę.
Mów dalej.
Czyli tutaj, okej, czyli musimy się przedostać przez wenta, okej. Okay. Zobaczmy, dobra. To może być bardzo, bardzo ciekawe. Okej. Tylko wiecie co? Opcje, grafika. Czemu ja mam synchronizację pionową włączoną? Grafika. DLSS, panie kolego. Synchronizację pionową mam wyłączoną.
Ha! <laughs> Jaki...
O! Teraz się FPS-y zgadzają. 300 FPS-ów, kurwa, mam w tej grze. XD. O, wstałem. Dobra, musimy klikać. To jest coś, co znamy z jedynki. Dobra, nie skipnę wam do grywalnego elementu. Yo. Mamy umiejętność Kyle'a. To, co było w poprzedniej, czyli klikamy Q i mamy te całe efekt, jakby to powiedzmy, wizji. O, zajebiście wygląda ta gra. Oho. Adrenalina, no dobra. Czy to jest coś na zasadzie antezyny? Serce bije mu.
Moje serce, kurwa mać.
O cholera. Ej, zajebiście. Kurwa, miałem skończyć tą grę, a tu w sensie miałem skończyć ten odcinek, a tu cisnę dalej. Ej, to jest zajebiście się gra, ej.
Nie mogę otworzyć.
No, czyli tłuczemy się z zombiakiem. Możemy go załatwić zupełnie? Tak, załatwiłem go, dobra. Wstanie? Nie, nie wstał już. Mhm. Oła, ła, ła.
Drzwi po lewej. Musisz się przecisnąć.
Możemy kopać tak, że... O fuck!
I padłem. <laughs> Pierwsza śmierć w zerowym odcinku. Dobra. To co, widzowie? Kończymy i odpalamy live'a, więc ja na szybkości przygotuję materiał i szybko odpalam live'a, żeby było co kręcić content, więc dobra. Na tym etapie zakończymy, wezmę wyjście i na live rozpocznę nową grę, tym razem z całą fabułą, z całą imersją wszystkim. Tu było tylko poznanie pierwsze powiedzmy 10 minut, jak to wygląda i tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro na odcinku, więc na razie.